Blisko 400 metrów długości, 12 metrów wysokości i potężne ściany, których grubość w niektórych miejscach przekracza 3 metry. Schronu kolejowego w Stępinie nie sposób przeoczyć, tym bardziej, że w pobliżu znajdują się jeszcze inne, mniejsze budowle o przeznaczeniu militarnym. Kompleks w Stępinie został zbudowany w latach 1940 do 1941 przez organizację TOTA. W jego skład wchodziło kilkadziesiąt obiektów o różnym przeznaczeniu, schrony m.in. strażnicze, kwatery, budynki zaplecza technicznego i tym podobne, z których zachowało się 7 budowli o konstrukcji żelbetowej, w tym największa z nich, naziemny tunel schronowy dla pociągów sztabowych Hitlera. Tunel w Stępinie, nazywany schronem numer 1, ma 393 metry długości i ściany o grubości przekraczającej 2 metry. Jego cechą charakterystyczną jest lekko łukowaty kształt, utrudniający bezpośrednie trafienie bombą lotniczą. Schron numer 1, zabezpieczony przed atakiem chemicznym za pomocą systemu śluz i urządzeń wentylacyjno-filtrujących. Był połączony specjalnym podziemnym kanałem z tzw. schronem numer 2, również zachowanym. Położonym w odległości 80 metrów i pełniącym funkcję zaplecza technicznego i magazynowego. W odległości 600 metrów od schronu kolejowego znajdowało się trawiaste lądowisko dla samolotów, obecnie częściowo zabudowane. Na terenie dawnej kwatery Hitlera w Stępinie zachowało się również 5 żelbetowych schronów bojowych, usytuowanych w różnych odległościach od tunelu. Schrony numer od 3 do 7 znajdują się one na gruntach prywatnych. Pierwotnie na terenie kompleksu stała także drewniana willa przeznaczona dla najwyższych rangą wojskowych przebywających na terenie kwatery. Prace budowlane w Stępinie, podobnie jak równoległą budowę Anycz Nord pod Kętrzynem i Anycz Mitte pod Tomaszowem Mazowieckim, zarejestrowano jako inwestycję firmy Chemische Askania Werke, której nazwa sugeruje związek z przedsiębiorstwem zbrojeniowym Askania Werke z Berlina. W czasie okupacji niemieckiej kompleks był strzeżony przez specjalną formację zbrojną. Według meldunku wywiadowczego oficera Inspektoratu Armii Krajowej Rzeszów podporucznika Mieczysława Wałęgi z 12 września 1943 roku. Stan liczebny stacjonującego w Stępinie Sonderkommando Sud wynosił 143 ludzi, natomiast do czasu kolejnego meldunku z 16 listopada 1943 roku obniżył się do 75 ludzi. W dniach od 27 do 28 sierpnia 1941 roku na terenie kwatery w Stępinie doszło do spotkania Hitlera z Benitem Mussolinim. W tunelu schronowym zatrzymał się wówczas pociąg sztabowy Hitlera. W 1944 roku schrony w Stępinie były przez krótki okres użytkowane przez Szpital Polowy Armii Czerwonej. W późniejszym okresie przejęło je Ludowe Wojsko Polskie, które w latach 60. XX wieku wydzierżawiło schrony numer 1 i 2 Narodowemu Bankowi Polskiemu, a później Rolniczej Spółdzielni Produkcyjnej w Stępinie, która do 1990 roku wykorzystywała je jako część pieczarkarni.
W 2000 roku schron numer 1 został wykreślony z ewidencji wojskowej i przekazany gminie Frysztak. Pozostałe schrony skreślono z ewidencji wojskowej w latach 70. XX wieku. Schron dla Hitlera. Na granicy wsi Stępiny i Cieszyny, okolice Frysztaka, znajduje się niezwykły obiekt. To w nim, w sierpniu 1941 roku, spotkali się wódz III Rzeszy Adolf Hitler i włoski dyktator Benito Mussolini. O czym rozmawiali, do dziś owiane jest mgłą tajemnicy. Wiadomo jedynie, że w naziemnym tunelu schronowym byli całkowicie bezpieczni. Bezpieczna budowla. Zawdzięczali to nie tylko grubym ścianom, ale także specjalnej budowie schronu. Jego kształt jest bowiem łukowaty, co miało chronić przed bezpośrednim i celnym atakiem z powietrza, natomiast zbudowane także na bazie łuku ściany sprzyjać miały poślizgowi trafiających w nie bomb lotniczych. Ponadto, wedle zapewnień konstruktorów, ściany wytrzymywać miały kilkukrotne trafienie w to samo miejsce pocisku artyleryjskiego o wadze 500 kg. Budowla poprzez system śluz i hermetycznie zamykanych wrót zapewniała także ochronę przed atakiem chemicznym czy biologicznym. Wewnątrz schronu znajdowało się wiele innych pomieszczeń technicznych, magazynowych i schronowych dla załogi i obsługi pociągu. Przez cały okres wojny obiekt utrzymywano w stałej gotowości na przyjęcie pociągu sztabowego lub innego pociągu specjalnego. Ogółem na terenie kompleksu schronowego znajduje się dziś 7 obiektów z kilkudziesięciu zbudowanych w latach 1940 do 41. Poza samym tunelem jest tu także połączona z nim podziemnym przejściem równie znakomicie chroniona maszynownia oraz 5 dużo mniejszych schronów bierno-bojowych. Na terenie kompleksu Niemcy umieścili również trawiaste lądowisko dla samolotów. Po wojnie schronami z oczywistych względów zajęło się wojsko, jednak w latach 60. ubiegłego wieku przekazało je we władanie Narodowemu Bankowi Polskiemu. Tunel schronowy miał służyć jako składnica mennicy państwowej, a także, w razie realnego zagrożenia, miał być miejscem ukrycia dokumentów czy depozytów. Do takiego użycia nigdy jednak nie doszło i obiekt został zamieniony na pieczarkarnię. Ta funkcjonowała do lat 90. XX wieku. W roku 2000 schron znalazł się we władaniu gminy Frysztak. Obecnie tunel schronowy w Stępinie jest udostępniony do zwiedzania i pełni rolę atrakcji turystycznej. Blisko 400 metrów długości, 12 metrów wysokości i potężne ściany, których grubość w niektórych miejscach przekracza 3 metry. Schronu kolejowego w Stępinie nie sposób przeoczyć, tym bardziej, że w pobliżu znajdują się jeszcze inne, mniejsze budowle o przeznaczeniu militarnym. Kompleks w Stępinie został zbudowany w latach 1940 do 1941 przez organizację TOTA.